E, hello there!
Wezmę Boba z Greda.
Dzień dobry wieczór, z tej strony Franek czternaście Krk, a jest ze mną Paszczak jeden trzy trzy siedem. Mag-, mamy zmagania bohater.
Też krk.
<laughs> Pasz...
Paszczak jeden trzy trzy siedem krk.
Krk. Krk. Dobra. O, mamy...
<clears throat>
O, oj, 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 mamy tutaj... E, ko-, gramy dwa na jeden, czy jeden na jeden, czy dwa na dwa. To się okaże.
Walka z wrogiem używającym plecaka
O, o.
Ja został ostrzał.
nigdy się nie nudzi.
Ty. To może ty z Obi-Wanem. Ej, czekaj.
I oni lecą na ciebie we dwóch.
<laughs> Dobra, to dwa na... To na dwa na... O, patrz! Jak mi ten skubaniec wywalił mi tyle H P.
Ja jemu też.
Ty, czekaj, bo on... <laughs> Czekaj.
Wstrząśnienie.
Czekaj, ja poczekam, aż mi się od, y, moje umiejętności odblokują. Cyk. O, patrz. E, dawaj go. Tak jest.
Dostał salwę rakietową.
<laughs> Dawaj go.
The end is near, jakby to powiedział Thanos.
<laughs> O kurde.
Dostał.
<laughs> Ale mnie wywaliło.
Ale jestem koksem.
Wow.
On ci tak wyrzucił?
No, on mnie wyrzucił w bok. Co jest grane? Ej, czekaj. m-, dobra, teraz musimy zaczekać.
Teraz na...
E, pauza już się rozpoczęło.
Rozpoczęcie.
Rozpoczęcie. Zas-, tak jest.
Rozpoczęcie jak nypel.
Czyli ja włączyłem nagrywanie <laughs> z powrotem i lecimy dalej, nie?
Let's go.
Lecimy! O kurde. To co?
Jestem bosk. Czemu mi się zacięło?
Ej, dlaczego ja mam...
O, zdjęli mnie. Fajnie.
Dlaczego... O nie!
Zacięło mnie.
Mam nadzieję, że teraz nie będą atakować mnie w dwóch.
Sorry, mordo.
Dobra. Aha, super! Ona tylko, ona tylko się blokuje, a jak, yy, wiesz. <laughs> I cyk! U, u, u. <laughs> Patrz jaki.
<laughs> Patrz jaki kurczę skubaniec. Widzisz? On w ogóle się nie blokuje, a jak tylko... Jak tylko ja podejdę bliżej, to się zacznie blokować albo robić uniki swoje. A jak mnie wkurza taki typ gracza. Ja pierdzielę. On sam nie będzie atakował, tylko ja muszę go atakować, widzisz? O! Udało się, wow.
Ale mu się H P odnawia szybko.
No, jemu się odnawia szybko, to jest Luke Skywalker. No kurde, patrz. <laughs> O, mam trzysta. Level. O. No nie, no to jest jakaś kpina. On sobie, patrz, on sobie podchodzi i tylko blokuje się. Patrz. On mnie może ten, dźgać. Ja pierdzielę, ale mnie to irytuje. Masakra. Patrz, jaki to jest, kurde.
Ty go w ogóle nie obijasz.
A patrz, widzisz co on robi? On tylko stoi i czeka, aż będę go atakował.
To ty też stój. Stań, zobaczysz, co się stanie.
Patrz. O, już myślałem, o, widzisz?
Stań, zobaczysz, co się stanie. Poczekaj do remisu.
Patrz, o, patrz, patrz, widzisz?
Dawaj.
On mnie, on mnie ciacha nawet jak jestem podczas umiejętności mojej. Która bardzo...
No to po prostu cię robi.
Aha, super, patrz, kurde. Aha, patrz, i teraz będzie się skakał. Kurde, małpa. Jaka małpa, kurde! I patrz, jak mu się szybko...
Weź z mapy nie spadł zaraz.
Nie, tutaj... Tutaj jeszcze mapa. Aaaa. Ale mnie to irytuje, masakra. Kurde. Spadaj, typie. Cały czas mi zabiera H P, podczas gdy ja mu nic nie biorę. Kurde! Aaaa. Patrz, osiemset dwadzieścia... Dobra. Myślę, że tu trzeba wytoczyć działa jakieś, nie? Ale mnie to irytuje.
Ja wezmę jeszcze raz Boska, tylko...
Boska? To ja we, wezmę Fatra może.
Patra?
No. Fatra.
Patra. Patra.
Fatro!
Patra.
E, ja mam tak dużo otworzonych jeszcze e, okienek, nie? Bo mam O B S-a, mam Origin, mam Discord. Nie?
Ale dostał strzała.
Ty, czekaj, bo z kim ja tu się biję?
I co ja mam zrobić, jak mnie Obi-Wan goni, no?
No, przygotuj się na Obi-Wana, jejku, postaw.
Jesteś bez wartości.
Ale szarżował mnie, no i co ja mogę zrobić?
Aha, fajnie. Mhm. Ojejku, jakie to jest irytujące. Taki typ. Patrz, i będzie teraz spierdzielał.
Nie ma ucieczki.
O, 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 tak. O.
Dzielne starania.
Aha, już wiedziałem, jak go duszę, to, to ma po grze gościu.
Jesteś bez wartości.
A patrz, a teraz ten będzie spierdzielał, Obi-Wan.
tysiąc sto pięćdziesiąt życia.
On będzie tak uciekał jak w, w serialu swoim.
Nie sądzę.
Uuu. A teraz mnie gdzieś wypchnie. O, super. Ale patrz, on w ogóle nie atakuje, tylko czeka, aż go ja będę atakował. Kurde, jak mnie to irytuje. La la la. Boże, jaki kurde. Ale dobrze, że jestem W D-em, bo...
Nie ma ucieczki.
Patrz. Patrz, patrz. To jest taki gameplay według nich. Patrz. Widzisz? Patrz. Patrz, jak to wygląda. Stoi gościu.
No bez sensu jest.
<laughs>
Bez sensu te walki zrobione. Stoicie sobie po prostu i nikt nikomu nic nie zrobi.
O, patrz, stoimy. O. Patrz, on mnie może... Patrz, ja go w ogóle nie mogę dusić. Dusiłem, e, użyłem umiejętność i nic. <laughs> Patrz. Patrz, patrz. Widzisz, patrz. Jak daleko on może mnie walnąć.
Nie uciekniesz.
O, patrz.
No a ty go jeszcze nie walnąłeś, więc Franiu.
Super, no.
Ja bym się zastanowił nad swoim skillem po prostu.
Nie denerwuj mnie, to jest Obi-Wan. On się tylko blokuje.
<laughs> Tak samo jak z Airport przed chwilą.
Patrz. Nie, nie. Patrz, nie, patrz, widzisz?
Nie oprzesz się.
Widzisz? Mówiłeś coś, że go nie obijam. Obiłem go więcej niż on mnie obił.
Jesteś bez wartości.
Kurde no. Patrz, jakie to jest dziadostwo. On ma jeszcze takie umiejętności. Ja pierdzielę, co za... Patrz, jakie to jest głupie!
Nie sądzę.
Jakie to jest durne! Nawet go nie duszę, nie, super. <laughs>
Nie ma emocji.
Widzisz to?
Nie możesz mnie zranić.
No to już słaby jesteś, nie umiesz wyczuć momentu. Jesteś bez wyczucia, facet.
Ha, bez wyczucia.
Ja nie wiem.
Patrz.
Musisz czuć się w moment po prostu, wyczuć odpowiednią chwilę.
Ha. Wyczuć moment.
Być subtelnym.
Tak.
Nie uciekniesz.
A, ciekawe, no kurde. A, <laughs> patrz co robi. Aha. <laughs> Patrz.
Jak się chowa, kucnij, kucnij,
Stawia twoja
<laughs> Kucnij!
kucnij.
cierpliwość na
On nie może w ogóle kucnąć, czekaj. <laughs> Patrz, widziałeś jak, jak mogłem mu miecz zasadzić. O, patrz. Widzisz? O, super. O ja pierdzielę, jakie to jest kurde gu żałosne gówno.
Nie ukryjecie się.
Ciekawe, co chłop mówi o tobie.
Kurde no, duś go!
Nie oprzesz się.
Nie możesz, bo on trzyma miecz przed, miecz przed sobą, nie możesz go udusić.
Fajnie, patrz. <laughs> Patrz, patrz co robi, nie, to jest głupie, jakie to jest kurde głupie, patrz!
Uciekniesz.
Mi może skoczyć, ja mu nie mogę skoczyć, kurde no. O, patrz, widzisz? O, o, o.
Jesteś fatrem, fater jest tankiem.
Dzielne starania.
Patrz, kurde. O, es, kurde. No,
Jak on się podłożył?
Nie możesz się wierzyć.
Co on chciał? No na parzankę iść po prostu?
no na parzankę. Nie, nie, ja po prostu wyczułem jego moment, kurde.
Na
O, dobra, ja teraz hrabiego <laughs> chwila słabości, on już też nie wytrzymuje psychicznie, nie?
chwilę słabości.
Jak się tak tylko cały czas blokuje, to mu palec w końcu mówi, kurde, nie chce mi się już blokować <laughs> przed nim. Nie? Ale to jest strasznie wkurzające, jak gościu tylko się blokuje, on w ogóle nie atakuje, zauważyłeś to? On tylko czeka, aż ja będę atakował. Jakie kurde to jest głupie. O nie, mam nadzieję, że Palputenem nie zginiesz tak szybko.
Nareszcie. Młody Skywalker.
Uhuhu, młody Skywalker. I patrz, i ten też się blokuje tylko. Nie wiem, oni to są chyba jak w jakimś teamie swoim, nie?
Młody mistrz Skywalker.
No już mi tyle odebrał.
Nie da ci się odmówić żarliwości.
Co ja mogę uciekać? Co ja mogę...
Ej, już załatwiłem Anakina.
O, dobrze. Dobrze, no co ja mam mu zrobić, jak on mnie będzie gonił po prostu jak...
<laughs>
Muszę się oddalać ciągle.
Spodziewam się, że nie zawiedziecie mnie jak moi uczniowie.
Zaraz sobie popatrzymy, jak Paszczuś gra.
Chyba unskill totalny. Się oderwał.
Ale nie, wiesz co, on się będzie tylko blokował przed tobą.
Stać was z pewnością na
Bo, bo ty,
Zauważyłem.
więcej.
a ty nie masz, a ty nie masz w ogóle, wiesz, bloku. Ty możesz tylko uciekać. <laughs> Jak to jest głupie, patrz. Nie?
Wszystko to zostało spisane.
Jaki to jest głupie. Ale ej, ale to ładnie go. Mu zabierasz życie też. No.
Wysysam z niego życie po prostu.
Ale uciekaj, uważaj, uważaj!
No nic, nic nie mogę zrobić, no co.
Oj, oj, oj.
Ale obiłem go. Teraz twoja kolej. Jakby to, cytując popularną grę.
O, patrz. Patrz.
Jestem potężniejszy niż którykolwiek Jedi.
Potężniejszy niż którykolwiek Jedi. Który?
Tylko Sith przemawia w ten sposób.
Poznaj swój los.
O, patrz. <laughs> On, on nie od razu mógł ten, patrz. Jak byłem dalej. O, patrz. <laughs> Patrz. I teraz będzie... O, patrz. No, tylko... <laughs> Robię... Robię, prze... robię taką samą taktykę jak on mi. Kurde, muszę znowu sobie od...
Wszystkie twoje myśli należą do mnie.
Moją... Moje H P muszę sobie odnowić troszkę. Żeby przed, przed kolejnym atakiem.
Jesteś do bólu krnąbrny i niezdarny, Kenobi.
O, kurde. <laughs>
Prawdę Przemiłe rzeczy.
Taki to jest. Ale hrabią Dooku jest dużo łatwiej, on jest taki trochę zwinniejszy, ale... O, i ma mocniejsze ataki, patrz. O kurde.
Lepiej waż swoje siły, przyjacielu.
<laughs> On teraz będzie atakował sam, patrz. O, <laughs> widzisz? On tylko czeka, aż swoje umiejętności wejdą.
Nie ma chaosu, jest harmonia.
Patrz. O. <laughs> Patrz. To będzie śmieszna rozgrywka.
Twoje kończyny.
Kończ waść wstydu oszczędź.
Ojejku, ale mi do dupy wsadził ten miecz, kurde, źle.
Moje polecenie.
Oj, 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 oj. Proszę bardzo, proszę się tutaj tak uspokoić. Obi-Wanie Kenobi, jestem troszkę starszy, mogę stwierdzić, że mi się kończy energia. O, kurde.
Nie ma pasji, jest pogoda.
Mistrzu Kenobi, rozczarowujesz mnie.
O nie, zablokował mi umiejętności. To za...
A Yoda tak nie chce.
O. Ja nie mogę. O, patrz jaki.
Jesteś pionkiem.
<laughs> Jesteś pionkiem. Patrz.
Nie ma śmierci, jest moc.
Nie udało ci się. No patrz, o. O, super. <laughs> O, kurde. S. Widzisz? Patrz. Ej, patrz ile wynik, jaki wynik jest. Jesteś tam w ogóle? Jest. <laughs> Patrz tak.
Jestem, jestem, jestem.
Ej, patrz. <laughs> Wynik jaki, kurde, chory. siedem eliminacji, trzydzieści pięć tysięcy. Ja pierdzielę. Ale to było strasznie monotonne, nie? I, ile, ile ten? Ile nagrania? piętnaście minut, wiesz?
Jedne zmagania, nieźle.
piętnaście, piętnaście minut, kurde, mordowania się z gościem, który się tylko <laughs> blokuje. Także dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia niebawem. Elo, elo trzy dwa zero.
Adios.